Cześć, siemanko, więc na naszym kanale. Ja jestem Rafał. Witam Was ponownie w serii Do It Yourself, czyli serii, w której staramy się pokazywać osobom początkującym takie podstawowe zagadnienia z dziedziny autodetailingu. Dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim dekontaminacją lakieru. Będziemy glinkowali. No i jako dodatek pokażemy Wam jeszcze, jak usunąć owady, ponieważ trochę się ich nazbierało, natomiast to potraktujcie jako taki dodatek do tego filmu, mimo że zrobimy to jako pierwsze, no to najpierw zaczniemy teorię od tych produktów do dekontaminacji chemicznej. Co to jest dekontaminacja? No tak naprawdę to jest takie głębokie doczyszczanie lakieru już po myciu właściwym. W momencie, gdy będziecie mieli samochód umyty i jeżeli macie jasny lakier, to bardzo często możecie zobaczyć takie różnego rodzaju naloty na nim. Czy są to jakieś pomarańczowe kropeczki, czy jakaś zaschnięta smoła, klej, żywice, tego typu rzeczy. I one często, gęsto, w zasadzie w 90% nie zejdą Wam nawet w trakcie dobrego mycia ręcznego. Tutaj będziecie musieli się posłużyć specjalną, dedykowaną chemią. Do tego będą Wam potrzebne akcesoria, nie będzie ich zbyt wiele, natomiast my sobie weźmiemy taką podstawową mikrofibrę, glinkę, no i oczywiście rękawiczki takie, żeby sobie po prostu rąk nie, po pierwsze nie pobrudzić, po drugie gdzieś tam nie zaszkodzić sobie chemią, mocną chemią, której dzisiaj będziemy tak naprawdę używali. Ja nie przedłużam, życzę miłego oglądania. Dobrze, tak naprawdę czego będziemy potrzebowali, no to produkty do usuwania opiłków metalu. To są te pomarańczowe kropki, o których nieszczęsne, o których przed chwilą mówiłem. Produkt niczym się nie różni od deionizerów do felg z reguły. One są, tak naprawdę możecie używać ich wymiennie, one są bezpieczne zarówno tu, jak i tu. Drugim produktem, jaki będziemy potrzebowali, jest to Tar and Glue Remover, czyli produkt do usuwania smoły, kleju, żywicy, tego typu zabrudzeń. W tym przypadku posłużymy się ADBL-em i ich najnowszym Tar and Glue Removerem. Akcesoryjnie wzięliśmy sobie SOS-a. To jest produkt do użytku miejscowego w momencie, gdyby te zabrudzenia nie chciały nam zejść, gdyby ta smoła, ta żywica były naprawdę mocno zaschnięte, no to w tym momencie będziemy się posiłkować tym produktem. Ponadto mamy jeszcze coś takiego jak Clay Lube, no to jest nic innego jak lubrykant do glinki. To szerzej omówimy za moment. Co jest jeszcze istotne, zanim w ogóle przejdziemy do pracy tymi produktami, no to to, że samochód musi być czysty i musi być suchy, z racji tego, że te produkty aplikujemy tylko i wyłącznie na suchą powierzchnię. Tak samo, jeżeli zaaplikujemy sobie ten, damy mu zadziałać, wspomożemy mechanicznie być może, wypłuczemy i znowu musimy lakier suszyć. Takie są fakty, tak to jest najskuteczniej, taka jest najskuteczniejsza metoda i do tego Was zachęcamy i polecamy Wam taką metodę właśnie przyjąć. Jeżeli będziecie działali na mokrym lakierze, no to te produkty mogą się dodatkowo rozcieńczać, przez co efektywność, przepraszam, tej pracy może być tak naprawdę na niskim, niskim poziomie. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o te dwa produkty. Będziemy dzisiaj jeszcze glinkowali lakier.
Kiedy glinkować lakier? Na pewno w momencie, gdy będziemy polerowali go, ponieważ dużo jest takich zabrudzeń niewidocznych dla oka. Często jeżeli weźmiecie sobie dłonią, przejedziecie po lakierze, no to czuć, że jest szorstkość, że jest taka chropowatość i w tym momencie musimy posłużyć się glinką. Czy glinka rysuje lakier, czy nie rysuje, to jest temat rzeka. Tak naprawdę, jeżeli będziecie posługiwali się dobrej jakości lubrykantem, nie będziecie go żałowali, psikali go naprawdę sporo, jednocześnie będziecie pracowali zgodnie z jakimiś tam zasadami pracy glinką, o których Wam powiemy za chwilkę, no to ryzyko powstania rys jest na pewno zminimalizowane. Niemniej no, glinki są agresywne, więc rysy będą tak czy siak powstawały, dlatego warto jest po glinkowaniu lakier wypolerować, co my uczynimy na pewno w następnym odcinku. Przechodząc do końca tej mojej teoretycznej tutaj wypowiedzi, mamy produkt, jakim jest Bugi od CureLaba. Jest to produkt do usuwania owadów. Trochę się tych owadów nazbierało, także pokażemy Wam, jak on działa. Tak naprawdę proces aplikacji tego produktu jest bardzo prosty. Pamiętajmy o tym, żeby nie aplikować go zaraz po trasie, no chyba że nie jest, że tak powiem, lakier nagrzany. Jeżeli nie jest nagrzany, no to po prostu spryskujemy sobie powierzchnię, którą chcemy czyścić dosyć obficie. Zostawiamy na gdzieś tam sugerowany przez producenta czas, jaki jest zawarty na etykiecie i spłukujemy pod mocnym ciśnieniem. Wtedy mamy pewność, że większość tych owadów została rozpuszczona, czy nawet usunięta. Później i tak będziemy myć ręcznie, więc te pozostałości na pewno nam znikną. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o teorię. Ja nie przedłużam, biorę się za oprysk bugiem naszego frontu samochodu. Pokażemy Wam, że produkt jest bezpieczny dla szyb, dla reflektorów i będziemy rozmawiać dalej. Samochód mamy już umyty i osuszony. Jak to zrobić? Pewnie widzieliście, jeżeli znacie naszą serię. Jeżeli nie, no to zapraszamy do playlisty, gdzie takie poradniki też zamieszczaliśmy. Teraz przejdziemy sobie do usuwania wcześniej wspomnianej smoły, żywicy i asfaltu. Mamy czarny lakier, ciężko będzie to pokazać Wam w kamerze, natomiast proces wygląda tak samo, obojętnie przy jakim kolorze, jakim samochodzie i tak dalej. My będziemy spryskiwać sobie szczelnie, czyli raz przy razie powierzchnię. Tak jak wspomniałem wcześniej, osuszoną maksymalnie, jak dacie radę. Tutaj pojedyncze jakieś kropelki jeszcze kapią, natomiast tym aż tak bym się nie przejmował. No i ja lubię sobie pryskać gdzieś tak do wysokości klamek, wyżej tych zabrudzeń raczej nie ma. Jeżeli będą, no to miejscowo można tego produktu użyć, natomiast w naszym przypadku tych zabrudzeń tam nie ma. Więc proces wygląda mniej więcej w taki sposób.
Jak widzieliście, ja już samochód mam pokryty praktycznie całościowo w tarze. Oczywiście nie pryskałem maski, nie pryskałem szyb oraz dachu, nie ma tutaj takiej potrzeby. Ważne, żeby robić to szczelnie, żeby temperatura na dworze nie była za gorąca, ponieważ produkt szybko Wam odparuje i będzie po zabawie. Natomiast w takich warunkach jak mamy my dzisiaj, czyli jest dosyć wilgotno i nie ma zbyt wysokiej temperatury, produkt może leżeć nawet do 10 minut, więc my się do tego dostosujemy, damy temu produktowi sobie zadziałać. Później myślę, że po prostu wypłuczemy pod ciśnieniem i pokażemy Wam później dalej kolejne procesy, jakimi będzie deironizacja oraz glinkowanie. Myślę, że zawrzemy to w jednym procesie, natomiast to zobaczycie za chwilkę. Jeszcze takie szybkie naprostowanie. Oczywiście, jeżeli na masce czy na dachu macie żywicę, no to stosujcie ten produkt na tę powierzchnię. Natomiast to tak jak mówię, tylko jeżeli jest taka konieczność, my takiej konieczności nie widzimy, nie mamy, więc tego po prostu nie robimy. Na czarnym lakierze nie zobaczymy, jak ten produkt działa, natomiast zamieszczamy Wam kilka screenshotów, jak to powinno wyglądać, jak to pewnie będzie wyglądało na jaśniejszych lakierach. Kto ogląda nasz kanał, ten pewnie miał już okazję widzieć podobny proces, choć teraz nie jestem pewny. Natomiast faktycznie zamieścimy Wam screenshoty, żebyście mogli zobaczyć, jak to powinno wyglądać. Ten produkt rozpuszcza te zabrudzenia, robią się takie charakterystyczne, ciemne zacieki. To nie jest nic złego oczywiście, to jest po prostu działanie tego produktu. Ja już się zamykam i czekamy dalej, aż produkt sobie będzie działał.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like.
Dobra, teraz jeszcze kwestia taka bardzo istotna, jeżeli nie jedna z najistotniejszych. Mianowicie, jeżeli macie biały lakier i widzicie, że te zabrudzenia nie zeszły po pierwszym razie, to też nie jest tak, że to jest wina produktu czy wina waszej techniki pracy i tak dalej. A nie, po prostu może te zabrudzenia są za bardzo wżarte, za długo leżą i trzeba będzie proces powtórzyć. Tym się nie martwcie, spryskajcie powierzchnię jeszcze raz, weźcie sobie, tak jak ja tutaj mam przygotowaną pod ręką jakąś bezszwową mikrofibrę, możecie ją spryskać obficie produktem i delikatnymi ruchami ten brud wzruszać. Tak może się dziać po prostu, że te zabrudzenia nie zejdą za pierwszym razem. No, chyba że naprawdę bardzo dobrze dbacie o samochód. Jeżeli nie dbacie albo ktoś, kto oddał wam samochód, nie dbał, no to może być tak, że ten proces trzeba będzie powtarzać. I sorry, taki jest detailing, tu też nie ma czegoś takiego, że wszystko z pstryknięciem palcem czy mrugnięciem oka nam zejdzie. Nie, czasem trzeba się namęczyć, dlatego też tyle to kosztuje i tyle to trwa.
I przede wszystkim wymaga to tyle, moim zdaniem, tyle wiedzy. My mamy już produkt wypłukany, ja za chwilkę sobie zrobię taką inspekcję, wezmę latarkę, posprawdzam, podotykam, czy te zabrudzenia nam zeszły. No mamy czarny lakier, więc inaczej tego nie spostrzegę. A jeżeli będę usatysfakcjonowany, no to przejdziemy dalej, jeżeli nie, no to proces powtórzymy. Tak czy siak tego już Wam nie będziemy pokazywać. Jak to zrobić widzieliście. Jeżeli Wam się to nie udało za pierwszym razem, po prostu powtórzcie to, co robiliśmy przed chwilką. No i przyszedł wreszcie czas na deironizację lakieru, czyli usuwanie tych takich rudawych, pomarańczowo-złotych zanieczyszczeń z lakieru. I nie tylko. Będziemy też mogli sobie spryskać na spokojnie szyby, plastiki. Tutaj nie ma tak naprawdę żadnego strachu. No i w tym przypadku proponuję spryskać sobie całe auto, z racji tego, że tutaj nam ten produkt w ogóle nie zaszkodzi, a jeżeli są jakieś zabrudzenia, no to nam pomoże je usunąć. Generalnie zasada jest bardzo, bardzo podobna. Pokrywamy powierzchnię bardzo szczelnie. Tak jak mówiłem, już tutaj się nie martwimy o niepsikanie żadnych innych powierzchni. Tutaj możemy psikać tak naprawdę wszystko. Jest jeszcze jedna technika, która polega na glinkowaniu na ironie, jakkolwiek to nie brzmi. Wiadomo, ten smród, który się będzie unosił z tego produktu, może Wam przeszkadzać, natomiast to przyspiesza znacznie pracę. Ja tego nie lubię robić, nie lubię tego stosować, natomiast dla takiej prezentacji stricte Wam pokażę na masce, jak to zrobić, a później jeszcze pogadamy sobie o takim standardowym glinkowaniu już na lubrykancie.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws.
Dobra, w momencie, gdy mamy irona położonego na lakierze, a produkt sobie pracuje, znowu zostawiamy go tutaj na kilka, do kilkunastu nawet minut. On nawet jak sobie doschnie w takich warunkach, on się tylko wysoli, nie będzie tutaj jakichś dużych konsekwencji z tego tytułu, natomiast raczej nie proponowałbym Wam czekania aż do tego momentu. Teraz możemy przejść do glinkowania albo w ogóle do omawiania sposobu i tego, jakie są akcesoria do glinkowania, bo to, że mamy glinkę tutaj, to jest jeden z tak naprawdę wielu akcesoriów, których możemy użyć do celu oczyszczania lakieru takiego mechanicznego. Glinka standardowa, no jest to taka w formie, nie wiem, kurczę, nazwę to plasteliną, taka masa, którą najlepiej sobie rozdzielić na kilka części. Na kilka części. Ona jest też generalnie bardziej formowalna, jeżeli rozgrzejemy ją sobie w dłoniach. Wiadomo, dłonie mamy ciepłe, więc jeżeli sobie rozgrzejemy, ona będzie bardziej formowalna i łatwiej nam się będzie to wszystko odklejało i tak dalej. I to jest pierwszy z akcesoriów, pierwszy z produktów, który służy do glinkowania. Podejdźcie ze mną tutaj do wózeczka, pokażę Wam jeszcze jeden i opowiem jeszcze o następnych akcesoriach. Dobra, jesteśmy przy wózeczku, no i pierwsze, co Wam pokażę, to Pad do maszyny polerskiej, który jest tutaj wykonany z takiego, nazwijmy to polimeru, to chyba jest polimer, który niestety na tar and glue nie jest odporny, więc jeżeli będziecie chcieli na przykład glinkować na tarze, no to kategoryczne no, nie można tego robić. Natomiast jeżeli będziecie pracowali na przykład na ironie czy na lubrykancie, no to nie ma żadnego problemu. Minusem tego typu produktów jest to, że one potrafią matowić lakier. Do oczyszczania lakieru będzie szło dużo szybciej, będzie dużo bardziej skuteczne, natomiast będzie trzeba polerować, więc jeżeli nie planujecie polerować, no to na pewno nie stosujcie tego typu produktów. Ponadto mamy mikrofibry do glinkowania, które mają podobną, że tak powiem, nakładkę na swojej, o podobnej strukturze nakładkę na mikrofibrze jesteście w stanie znaleźć w tym momencie. Ona się również dobrze sprawdza do glinkowania, tylko ją glinkujemy ręcznie, składamy sobie najlepiej na jakiś kwadracik, bądź też nie, to już tam sobie we własnym zakresie ogarniecie. Są też jakieś claymity, czyli rękawice do glinkowania, znowu z takim polimerem, one też są super. I jeszcze jest clay sponge, czyli to jest taka gąbka, ona wygląda trochę jak taka do aplikacji dressingu, z tym, że znowu z tym polimerem, a znowu służy nam do glinkowania. My skupimy się tylko i wyłącznie dzisiaj na glince, z racji też tego, że jest to filmik taki podstawowy, nie chcemy Was naciągać na jakieś specjalne koszty, bo te akcesoria potrafią kosztować znacznie więcej niż taka glinka. A jak nią pracować, pokażemy Wam za chwilę. Ja ubiorę tylko rękawiczki i lecimy. A myślę, że zrobimy to w ten sposób, że pół maski pokażę Wam glinkowania na ironie, drugie pół na lubrykancie. Tak naprawdę nie znajdziecie żadnej różnicy w obiektywie. Różnicę poczujecie w momencie dopiero pracy. Ten produkt super pachnie i jest naprawdę bardzo przyjemny. Ten natomiast śmierdzi i spełnia też inne funkcje. Natomiast tak, żebyście wiedzieli, że się da i że można. Ja sobie spryskam, tak jak mówiłem, pół maski ironem i będę glinkował. No i teraz przechodzimy do glinkowania. Jak to powinno wyglądać? Ważne jest to, żeby powierzchnię bardzo często zagniatać, ponieważ brud będzie nam się tutaj gromadził. To zobaczycie za chwilkę. Natomiast proces jest tak. Kładziemy sobie glinkę, nie dociskamy tego jakoś specjalnie nadmiernie i pracujemy mniej więcej w taki sposób. Nie robimy raczej okrągłych ruchów, nie ma to sensu, wręcz przeciwnie, jest to moim zdaniem zły sposób na glinkowanie, natomiast robimy coś w tym stylu. Wiadomo, ten iron, który tutaj jest, leży na lakierze już kilka minut. Ja tylko sobie dopsikałem jeszcze więcej, żeby był większy poślizg, więc o tym też musicie pamiętać. No i tak mniej więcej wygląda ta praca. Nie jest to nic przyjemnego, nic prostego, natomiast jak już raz to zrobicie, to będziecie mieli z głowy, więc polecam to raz na jakiś czas wykonać.
Dobra, teraz przechodzimy do techniki, którą ja częściej stosuję i którą bardziej lubię i dlaczego ją lubię, już Wam tłumaczę. Mamy klej Luba, wcześniej nazywał się to Immolub, więc jeżeli znajdziecie produkty z etykietą o nazwie Immolub, no to to jest ten sam produkt, tylko jeszcze przed zmianą nazwy. To, co ja lubię robić w momencie, gdy glinkuję sobie lakier, to jednocześnie, gdy tymi palcami pracuję, no to tą dłonią jeżdżę i sprawdzam, czy ta szorstkość, ta chropowatość lakieru nam zniknęła. Tutaj ewidentnie czuję, że jeszcze jest, że tak powiem, jakiś, nazwijmy to piach wżarty w lakier, więc będę musiał tutaj poprawić to, co robiłem wcześniej. I to jest dużo przyjemniejsze w momencie, gdy robimy to na Immolubie, ponieważ ten produkt tak nie śmierdzi i nie odrzuca nas ten jego nieprzyjemny zapach, więc zobaczcie, jak to powinno wyglądać.
I won't stop till I hear him say.
Przeszedłem sobie tutaj do dolnej partii i jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz, mianowicie dolne partie proponowałbym robić na samym końcu, z racji tego, że tutaj jest najwięcej zabrudzeń i glinka może wyglądać mniej więcej w taki sposób, jak tutaj u nas na naszym przykładzie. Dodatkowo kolejna taka zasada bardzo istotna, jeżeli ta glinka Wam spadnie na ziemię, gdzie jest bardzo dużo piachu, możecie nawet go nie widzieć, ale ten piach tam jest, musi być. Nie wierzę, że czyściliście podłogę wcześniej przed glinkowaniem, to ona będzie tak naprawdę do wyrzucenia. No, na pewno nie używałbym jej z powrotem na lakierze, ponieważ tutaj będzie za dużo piachu. Tego już nie powygniatamy, nie pougniatamy, po prostu idzie ona do wyrzucenia. Moim zdaniem taka jest moja zasada pracy i do tego też Was gdzieś tam motywuję. Niestety, takie jest ryzyko pracy glinką, natomiast jeżeli będziecie na tyle uważni, żeby robić to zgodnie po pierwsze z jakąś tam logiką pracy, tak, czyli zaczynacie od góry i później dopiero lecicie na dole, no to jest naprawdę wszystko w Waszych rękach i myślę, że tutaj nie będzie problemu, że coś takiego się stanie. Chodźcie bliżej, zobaczcie, jak ta glinka wygląda. Ja ją sobie ugniotę i będę leciał dalej z samochodem. A jeszcze jedna rzecz, o której nie mówiłem wcześniej, glinkować też możemy szyby, więc jeżeli chcecie polerować szyby, nakładać niewidzialne wycieraczki, to Was do tego zachęcam. A tutaj ostrożnie, wiadomo jak to jest z tymi szybami, ciężko później wypolerować jakiekolwiek rysy, więc naprawdę delikatnie można to robić, używając dużej ilości lubrykantu nie będzie na pewno problemu. Czystą stroną glinki i lecicie w taki sam sposób, mniej więcej jak w lakierze, więc na lakierze, więc tutaj nie ma żadnego problemu.
Tak przygotowany samochód to już jest 95% tego, co musimy zrobić przed polerowaniem lakieru. Pewnie chcielibyście już polerować. Otóż nie. Warto jest jeszcze ten samochód raz dokładnie umyć. Możecie tym samym wiaderkiem, tym samym szamponem, którym myliście wcześniej. Później wypłukujemy dokładnie chemię i możemy przejść do polerowania, czym my zajmiemy się w następnym odcinku tej serii Do It Yourself. Tak naprawdę chyba wszystko omówiliśmy w takiej oczywiście sferze podstawowej. Wiadomo, że są różne szkoły, różne techniki, różne akcesoria, różne produkty. Jest naprawdę wiele różnorodności, na które warto zwrócić uwagę i na których pewnie będziemy zwracali uwagę w przyszłych odcinkach. Natomiast jeżeli chodzi o taką podstawową wiedzę, to i tak myślę, że wiecie już wystarczająco. Nie chcę przedłużać, myślę, że to tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że wszystkie produkty, których dzisiaj używaliśmy, listę tych produktów znajdziecie w komentarzu, a raczej w opisie. Wszystkie te produkty możecie kupić w sklepie MrCleaner. Z kodem keepitclean zrobicie to znacznie taniej. Zachęcam Was do korzystania z tego kodu z racji tego, że macie po prostu taniej te produkty. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz życzę miłego dnia, miłej reszty dnia. No i do zobaczenia na następnych odcinkach. Hej!